Dzisiaj trening klatki. Lekko, bo lekko, ale 140. W sumie dla mnie kiedyś to nic. Zobaczymy jak dzisiaj. Nie ma tragedii. Ruch może się wydaje trochę krótki, dlatego że opuszczam na wysokość szyi. Lepiej wtedy czuć tą klatkę tutaj w okolicach obojczyków. Fajnie góra pracuje. Później to widać zdecydowanie. Klatka inaczej wygląda, zaczyna się od samej góry, a nie tylko na dole. Warto coś takiego robić. Dokładamy paka 60. Ostatnia seria, paka 60. No takiego ciężaru w sumie już jakiś czas nie podnosiłem. Gilotynowe wyciskanie, tak troszkę wziąłem na bok kamerę, więc powinno być widać, że opuszczam bardziej na szyję. Lecimy. Nowa ławeczka, nie wyciskałem na niej, więc też jest troszkę inaczej, ale myślę, że damy radę. Nie podołałem. I na dobicie stówka. Zobaczymy, ile pójdzie. Ze 20. O, oczko. I wystarczy. 50. Może pójdą.
Nie ma tragedii.
Nawet się nie wytłumaczyła z tego. A przecież wiedziałaś, bo przy niej zadzwoniłam do ciebie. No, to genialne. To w miarę ładnie. No. Tak, linka działa. Najwyżej Mariusza poproszę, to zaraz sprawdzę do końca. Ale ten działa. No. A patrz, widziałeś tą maszynę, co się popsuła, czy nie? Lata? No. Znaczy, to nie o to chodzi, Artur, bo ja mogę.
Ostatnie ćwiczenie na klatkę dzisiaj. Rozpiętki takie troszeczkę nietypowe. W oparciu o ławeczkę. Fajnie wchodzi. Warto spróbować. Myślę, że widać na załączonym obrazku, że fajnie pompka weszła. Jedziemy dalej, bareczki.